Kto się opiekę odda Panu swemu, a całym sercem szczerze ufa Jemu, śmiele rzec może, ma obrońcę Boga. Niech przyjdzie na mnie żadna straszna trwoga, żadna straszna trwoga.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I duchem Twoim.
Obchodzimy dziś w zakonie franciszkańskim wspomnienie świętego Szymona z Lipnicy. Świadomi naszych grzechów, zaniedbań i słabości, uznajmy, że jesteśmy słabi i grzeszni, a tę najświętszą ofiarę sprawuję jako dziękczynną z prośbą o łaskę zdrowia, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej dla Anny. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Bo zgrzeszyliśmy
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
i daj nam swoje zbawienie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty dałeś świętemu Szymonowi łaskę głoszenia Ewangelii. Spraw, abyśmy posłuszni jej nakazom pełnili Twoją wolę i doszli do Ojczyzny Niebieskiej przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Wyjścia. Mojżesz i Aaron wykonali wszystkie cuda przed Faraonem, lecz Pan uczynił upartym serce Faraona, tak iż wzbraniał się wypuścić synów Izraela ze swego kraju. Pan powiedział do Mojżesza i Aarona w ziemi egipskiej: miesiąc ten będzie dla was początkiem miesięcy, będzie pierwszy miesiąc roku. Powiedzcie całemu zgromadzeniu Izraela tak: dziesiątego dnia tego miesiąca niech się każdy postara o baranka dla rodziny, o baranka dla domu. Jeśli by zaś rodzina była za mała do spożycia baranka, to niech postara się o niego razem ze swym sąsiadem, który mieszka najbliżej jego domu, aby była odpowiednia liczba osób. Liczyć je zaś będziecie dla spożycia baranka według tego, co każdy może spożyć. Baranek będzie bez skazy, samiec jednoroczny. Wziąć możecie jagnię albo koźlę. Będziecie go strzec aż do czternastego A wtedy zabije go całe zgromadzenie Izraela o zmierzchu. Wezmą krew baranka i pokropią nią odrzwia i progi domu, w którym będą. I tej samej nocy spożyją mięso pieczone w ogniu, spożyją je z chlebem niekwaszonym i gorzkimi ziarnami. Nie będziecie spożywać z niego nic surowego ani ugotowanego w wodzie, lecz upieczone na ogniu z głową, nogami i wnętrznościami. Nie może nic pozostać z niego na dzień następny. Cokolwiek zostanie z niego na dzień następny, spalicie w ogniu. Tak zaś spożywać je będziecie. Biodra wasze będą przepasane, sandały na waszych nogach, laska w waszym ręku. Spożywać będziecie pospiesznie, gdyż jest to Pascha na cześć Pana. Tej nocy przejdę przez Egipt, zabiję wszystko pierworodne w ziemi egipskiej, od człowieka aż do bydła, i odbędę sąd nad wszystkimi bogami Egiptu. Ja, Pan. Krew będzie wam służyła na oznaczenie domów, w których będziecie przebywać. Gdy ujrzę krew, przejdę obok i nie będzie pośród was plagi niszczycielskiej. Gdy będę karał ziemię egipską. Dzień ten będzie dla was dniem pamiętnym i obchodzić go będziecie jako święto dla uczczenia Pana. Po wszystkie pokolenia w tym dniu świętować będziecie na zawsze. Oto słowo Boże.
Kielich zbawienia wzniosę imię Pana. Kielich zbawienia wzniosę imię Pana. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Kielich zbawienia wzniosę imię Pana. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego świętych. Jam sługa Twój, syn Twej służebnicy. Ty rozerwałeś moje kajdany. Kielich zbawienia wzniosę imię Pana. Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana.
Przed całym Jego ludem. Kielich zbawienia wzniosę w imię Pana. Alleluja, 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 alleluja. Moje owce słuchają mojego głosu i oznamione idą za mną. Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja.
alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego razu Jezus przechodził w szabat wśród zbóż. Uczniowie Jego, będąc głodni, zaczęli zrywać kłosy i jeść. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A on im odpowiedział: nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy był głodny, on i jego towarzysze, jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie wolno było jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, tylko samym kapłanom? Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są nie? Oto powiadam wam, to jest coś więcej niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępilibyście niewinnych, albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bogu Ojcu, który jest źródłem wszelkich łask, przedstawmy nasze ufne prośby. Módlmy się za wspólnotę Kościoła, aby była dla współczesnego świata czytelnym znakiem Bożej obecności. Ciebie prosimy. Módlmy się za osoby konsekrowane, aby ich wierność powołaniu była żywym świadectwem bliskości Boga. Ciebie prosimy. Módlmy się za chorych i samotnych, aby w Chrystusie odnajdowali siłę do znoszenia utrapień i trudu codziennego życia. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji dziękczynnej z prośbą o Boże błogosławieństwo, zdrowie, potrzebne łaski, opiekę Matki Bożej dla Anny. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tu zgromadzonych, abyśmy zawsze byli wierni nauce Chrystusa. Ciebie prosimy. Boże Ojcze nieskończenie dobry, przyjmij nasze modlitwy i obdarz nas łaskami. Tobie cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Przed Przyjmij, Ojcze, hostię białą, którą kapłan w górę wznosi, przemienią w Chrystusa ciało, o to lud pokornie prosi. Przyjmij wino z kroplą wody, które wkrótce się przemieni w krew przelaną za narody. Nią jesteśmy odkupieni. Krew przelaną za narody, nią jesteśmy odkupieni.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz całego Kościoła.
Boże nasz Ojcze, niech ta zbawienna ofiara zapali nas ogniem miłości, którym płonął święty Szymon, gdy niósł pomoc walczącym ze śmiercią. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, miłosierny Boże. Święty, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając.
Święty, święty, święty,
Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twoje. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Naprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Grzegorzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje,
W niebie święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na Ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie,
ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak pokoju. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, którego będziemy przyjmować Jego na Ciebie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu Chryste, Synu Boży, tak Ty Synu Ojca, działanie Ducha Świętego przez
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. Panie, nie jestem godzien.
Oto jest Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Ja Cię, Jezu, o to proszę, niech Cię zawsze W sercu noszę. Oto jest baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Ja Cię, Jezu, o to proszę, niech Cię zawsze w sercu noszę. Oto jest baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Ja Cię, Jezu, o to proszę, niech Cię zawsze w sercu noszę. Ja Cię, Jezu, o to proszę, niech Cię zawsze w sercu noszę.
Módlmy się. Boże, Ty nas posiliłeś Najświętszym Sakramentem, spraw, abyśmy naśladowali przykład świętego Szymona, który gorliwie czcił Ciebie i z ogromną miłością służył Twojemu ludowi, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Jasnogórska Pani, Tyś naszą Hetmanką, Polski Tyś królową i najlepszą matką. Spójrz na polskie domy, na miasta i wioski, niech z miłości Twojej słynie naród polski. Jasnogórska Pani, Tyś naszą Hetmanką, Polski Tyś królową i najlepszą matką.